Skarga kasacyjna. Czy to jest trzecia instancja w postępowaniu frankowym? Czy każdy może taką skargę złożyć? Na te inne pytania odpowiemy w dzisiejszym materiale. W dzisiejszym materiale porozmawiamy z radcą prawnym Adamem Pelichowskim na temat skargi kasacyjnej w sprawach frankowych. Witaj, Adamie.
Cześć, Olu.
Adamie, co po wyroku prawomocnym przegranym może jeszcze zrobić bank?
Bank w takiej sytuacji może złożyć wniosek o uzasadnienie takiego wyroku. Po sporządzeniu takiego uzasadnienia przez sąd drugiej instancji bankowi otwiera się możliwość złożenia skargi kasacyjnej od tak prawomocnego wyroku drugiej instancji w terminie 2 miesięcy.
No i teraz pytanie, bo mówisz, że bank może złożyć skargę kasacyjną, więc czy ta skarga kasacyjna to jest de facto taka trochę trzecia instancja w tym postępowaniu cywilnym?
Dla osoby, która chce złożyć tą skargę kasacyjną, w takim potocznym rozumieniu może być tak odbierana, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o przepisy postępowania, to skarga kasacyjna nie jest trzecią instancją tak naprawdę.
Adamie, to może wróćmy do początku. Mamy wyrok prawomocny, no, dla której strony jest oczywiście niekorzystny. No, jakie warunki musi spełnić ta strona, żeby w ogóle skargę kasacyjną móc złożyć?
W pierwszej kolejności taka strona musi złożyć wniosek o uzasadnienie takiego prawomocnego wyroku do sądu, który wydał wyrok. Następnie po otrzymaniu takiego uzasadnienia z orzeczeniem takiej stronie biegnie termin 2 miesięcy na złożenie tej skargi kasacyjnej.
To powiedz proszę, czy taka skarga jest obarczona jakąś opłatą? Czy strona musi uiścić od niej opłatę?
Jeżeli chodzi o opłatę od skargi kasacyjnej, to podlega ona opłacie 5% od wartości przedmiotu zaskarżenia.
Powiedz jeszcze, czy w każdej sprawie taka skarga może być złożona? Na przykład, jeżeli jestem kredytobiorcą, mam mały kredyt i pozwałem bank na przykład o 40 tysięcy złotych, bo tyle wynoszą moje roszczenia. Bank przegrywa prawomocnie sprawę. Czy w takiej sytuacji będzie mógł złożyć skargę kasacyjną?
Nie, w takiej sytuacji bank nie będzie mógł złożyć skargi kasacyjnej, ponieważ jeżeli chodzi o roszczenia majątkowe, minimalny próg złożenia takiej skargi kasacyjnej wynosi 50 tysięcy złotych.
To odwróćmy teraz sytuację. Ja jestem konsumentem, kredytobiorcą, pozwałam bank, przegrywam sprawę, co jest oczywiście mniejszością przypadków, no ale chciałabym złożyć skargę kasacyjną. Czy jako konsument mogę to zrobić samodzielnie?
Niestety nie. Jeżeli chodzi o całe postępowanie pierwsze i drugoinstancyjne, klient co do zasady może sam prowadzić takie postępowanie. Natomiast jeżeli chodzi o złożenie skargi kasacyjnej, istnieje coś takiego jak przymus radcowsko-adwokacki, to znaczy, że klient musi skorzystać z pomocy profesjonalnego pełnomocnika przy składaniu takiej skargi.
Czyli wynika z tego, że ta skarga kasacyjna nie jest wbrew pozorom takim prostym, łatwym pismem i nie wystarczy ściągnięcie samego wzoru z internetu, jednak ten profesjonalny pełnomocnik tutaj jest niezbędny. Powiedz jeszcze, do jakiego sądu taka skarga kasacyjna powinna być złożona i jaki sąd będzie ją rozpoznawał.
Sąd, do którego należy złożyć taką skargę kasacyjną, to jest sąd drugiej instancji i za jego pośrednictwem taka skarga kasacyjna jest kierowana do Sądu Najwyższego.
Jak wiemy, mamy w Polsce tylko jeden Sąd Który, jeżeli miałby rozpoznawać wszystkie złożone skargi kasacyjne, no na pewno miałby pracy na długie, długie lata. Czy każda skarga kasacyjna złożona przez stronę będzie rozpoznana przez Sąd Najwyższy?
Nie, w pierwszej kolejności należy wskazać, że zanim nastąpi merytoryczne rozstrzygnięcie i rozpoznanie takiej skargi przez Sąd Najwyższy, najpierw Sąd Najwyższy bada, czy istnieją w ogóle przesłanki do tego, aby rozpoznać taką skargę kasacyjną.
No właśnie, i wróćmy do tych przesłanek, bo mówisz, że nie każda sprawa będzie podlegała rozpoznaniu. Co musi takiego wydarzyć się w sprawie, żeby Sąd Najwyższy uznał, że jednak jest potrzeba wydania przez niego wyroku?
Najczęściej Sąd Najwyższy przyjmuje skargę, jeżeli istnieje rozbieżność w orzecznictwie sądów powszechnych albo powstało jakieś ważne, budzące wątpliwości zagadnienie prawne, którym musi się pochylić Sąd Najwyższy.
No, w sprawach frankowych, jak już mówiliśmy, mamy bardzo zbieżne orzecznictwo. W większości wygrywają kredytobiorcy. Nie sądzę też, żeby pojawiały się nowe istotne zagadnienia prawne. Zresztą w ostatnich latach mamy sporo orzecznictwa zarówno naszego Sądu Najwyższego, jak i Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Czy w twojej ocenie tak składanie kolejnych skarg kasacyjnych przez banki jest zasadne? Czy tutaj Sąd Najwyższy powinien się nad tym pochylać, czy powinien przyjmować takie skargi do rozpoznania?
W mojej ocenie Sąd Najwyższy nie powinien przyjmować takich skarg do rozpoznania z uwagi na fakt, że już orzecznictwo Sądu Najwyższego oraz Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej ukształtowało drogę kredytobiorcom w dochodzeniu ich roszczeń.
Z tego, co mówisz, to faktycznie tak, no, mamy bardzo jednolite orzecznictwo, więc nie powinno być tutaj podstaw do przyjmowania skarg. A z twojego doświadczenia, czy faktycznie te skargi kasacyjne składane przez banki Sąd Najwyższy przyjmuje do rozpoznania?
Coraz częściej skargi banków nie są w ogóle przyjmowane do rozpoznania przez Sąd Najwyższy.
No dobrze, a gdyby się tak zdarzyło, że jednak skarga kasacyjna zostanie przyjęta do rozpoznania, czyli Sąd Najwyższy zdecyduje się nad nią pochylić, uzna, że jest potrzeba wydania tego wyroku, jak wygląda takie postępowanie przed Sądem Najwyższym? Czy tam strony są w ogóle wzywane, czy są jeszcze przesłuchiwane, czy Sąd Najwyższy przeprowadza dalsze dowody?
Co do zasady rozpoznaje taką skargę na posiedzeniu niejawnym, to znaczy, że wydaje rozstrzygnięcie, merytoryczne rozstrzygnięcie bez udziału stron i bez przeprowadzania na nowo postępowania dowodowego.
Jak wygląda takie postępowanie? Czy Sąd Najwyższy przeprowadza jakieś dowody, czy są wzywane strony na tą rozprawę?
Co do zasady Sąd Najwyższy nie przeprowadza takiej rozprawy z udziałem stron, wydaje rozstrzygnięcie merytoryczne na posiedzeniu niejawnym, jak również nie jest na nowo przeprowadzane postępowanie dowodowe.
No dobrze, a po takim zakończeniu postępowania przed Sądem Najwyższym, jaki może zapaść wyrok? Weźmy sytuację, kiedy to nasz kredytobiorca prawomocnie wygrał sprawę, to bank złożył skargę kasacyjną, która została przyjęta do rozpoznania. Jakiego wyroku może spodziewać się kredytobiorca?
Sąd Najwyższy ma kilka możliwości. Pierwsza z nich polega na tym, że sąd może taką skargę kasacyjną oddalić, to znaczy nie uwzględnić skargi kasacyjnej złożonej przez bank, więc innymi słowy tutaj kredytobiorca uzyskuje dla siebie korzystne rozstrzygnięcie.
A pozostałe rozstrzygnięcia, co jeszcze Sąd Najwyższy może zrobić?
Oprócz tego Sąd Najwyższy może uwzględnić złożoną skargę kasacyjną i zmienić wyrok sądu drugiej instancji.
Trzecim merytorycznym rozstrzygnięciem Sądu Najwyższego jest uchylenie tego wyroku i przekazanie go do ponownego rozpoznania sądowi drugiej instancji.
Czyli de facto sprawa naszego kredytobiorcy ponownie wraca do normalnego toku instancji i jest rozpoznawana przez sądy powszechne.
Zgadza się.
To powiedz proszę jeszcze, ile może potrwać takie postępowanie przed Sądem Najwyższym? Czy ono w jakiś znaczący czas wydłuży procedowanie sprawy frankowicza?
Jeżeli na etapie przedsądu, o którym już dzisiaj rozmawialiśmy, Sąd Najwyższy stwierdzi, że nie przyjmuje skargi do rozpoznania, wówczas wydaje takie postanowienie i wtedy mamy do czynienia z terminem kilku miesięcy. Natomiast w sytuacji, w której Sąd Najwyższy stwierdzi, że przyjmie skargę kasacyjną do rozpoznania, wówczas ten termin może oscylować od kilku do kilkunastu miesięcy nawet. Jednak w przypadku rozpoznania skargi kasacyjnej na miejscu kredytobiorców nie obawiałbym się upływającego czasu, albowiem ten czas w tej sytuacji działa trochę na ich korzyść. Należy wskazać, że co do zasady podczas całego procesu rozpatrywania tej skargi kasacyjnej biegną również odsetki od zasądzonej kwoty na rzecz kredytobiorców. A więc kredytobiorca tak naprawdę odnosi z tego realną korzyść.
A powiedz jeszcze, czy w przypadku wygrania takiej sprawy przed Sądem Najwyższym, czyli jeżeli Sąd Najwyższy oddali skargę kasacyjną banku, czy kredytobiorcy należą się jakieś koszty zasądzone od banku?
Oczywiście działa tutaj ten sam mechanizm co przed sądem pierwszej i drugiej instancji, to znaczy w przypadku oddalenia takiej skargi kasacyjnej banku, bank jest zobowiązany zapłacić na rzecz kredytobiorcy koszty zastępstwa procesowego.
Powiedzieliśmy wcześniej, że skarga kasacyjna przysługuje od wyroku drugiej instancji, czyli de facto wyroku prawomocnego. Czy jeżeli kredytobiorca wygrywa przed sądem drugiej instancji i ma wyrok zasądzający świadczenia na swoją rzecz, czy mimo złożenia skargi kasacyjnej przez bank, czy może skutecznie egzekwować te roszczenia od drugiej strony?
Co do zasady oczywiście tak, z prawomocnym wyrokiem sądu drugiej instancji opatrzonym w klauzulę wykonalności możemy udać się do komornika i wszcząć postępowanie egzekucyjne. Ale bank ma również możliwość razem ze skargą kasacyjną złożyć wniosek o wstrzymanie wykonalności tego wyroku. Taki wniosek jest składany do sądu drugiej instancji, który jeżeli uwzględni taki wniosek, wstrzymuje nam wykonalność tego wyroku sądu drugiej instancji. Oznacza to, że kredytobiorca nie może wszcząć postępowania egzekucyjnego z prawomocnego wyroku sądu drugiej instancji.
Czy w takiej sytuacji kredytobiorca również może liczyć na te odsetki za opóźnienie do momentu, kiedy będzie mógł skutecznie egzekwować swoje roszczenia od banku?
Tak, jak najbardziej.
Dziękuję Ci bardzo, Adamie, za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Myślę, że w jasny sposób wyjaśniliśmy dzisiaj, że jednak postępowanie kasacyjne nie jest postępowaniem trzeciej instancji i kredytobiorcy nie powinni się go obawiać. Jeżeli macie jeszcze dodatkowe pytania dotyczące frankowiczów, zachęcamy do subskrybowania naszych mediów społecznościowych.